Elo 320, jestem Kikiriki 35, a dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w nowej gierce, bo próbuję zacząć daily robić i mam taki plan zrobić challenge do końca roku, żeby wrzucać odcinki dla was. No i tak, no i gram w Slime Rancher, jak widzicie. Tutaj, no i zaczynamy sobie nową gierkę. Według mnie jest bardzo fajna ta gra. Nie wiem, inni sobie tam coś mogą mówić, co chcą, ale proszę nie hejtować. No bo według mnie jest bardzo fajna gra. I jak zostawicie 10 łapek w górę pod tym odcinkiem, no to wbija kolejny odcinek z tej gierki. A od razu mówię, że survival raczej nie będzie kontynuowany, albo będzie, jak już to kontynuowany będzie na innym świecie, ponieważ miałem restart komputera, no i usunął mi się świat. No i wiecie, o co chodzi. No i tutaj Create Game. No i sobie mogę ustawić, co chcę, ale to dla mnie to i tak nic nie daje. Mam jednego save'a swojego prywatnego, który jest bardzo, to bardzo rozwinięty. No i tutaj się zaczyna wszystko, nie chcę mi się tego czytać. Jak chcecie, no bo nie znam, nie, że nie chcę, to bym czytał. W ogóle mówcie, piszcie w komentarzach, co sądzicie o kamerce. Tutaj mam tutorial. Po prostu. I nie piszcie, że od kogoś odgapiłem tą serię, bo od nikogo nie odgapiłem, po prostu chciałem sobie nagrać tą gierkę, bo przez parę dobrych dni się wciągnąłem i od nikogo tego nie zabrałem. No i już nam się skończył ten tutorial. I na swoim save'ie, tym prywatnym, mam wszystko już, te wszystkie, wszystkie, wszystkie plorty mam od ten, jak się nazywa? <clears throat> Mam wszystkie plorty, mam odblokowane. I tutaj, jak widzicie, 12 dostaniemy za plorty. Plorty, no to wiecie, to są te kubki ich, o. No i to jest plort. I idziemy tutaj i musimy mu tu wrzucić. No i po prostu muszę ten tutorial na początku przejść. Później będzie łatwiej. O, tak. I tak, jak wam się filmik spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę. I tak, zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, bo mam do was taką małą prośbę. Jest. Przepraszam.
To jest mikrofon przestawię. Dobra, mamy 17 marchewek. Kurczaków trochę. Slime wyrzucimy. I tak, i tam mamy Gordo. Gordo Slime'a. Ja go zawsze na początku nakarmię. On jest wszystko żerny, bo jest różowy. Pink Gordo, jest wszystko. On jest zawsze głodny. No i będę się starać właśnie was nie zanudzać, bo na tym swoim save'ie prywatnym wiem, że teraz będę dużo o nim mówić, ale po prostu chcę wam powiedzieć, co będę robić, bo na tym save'ie zacząłem po prostu, zaczniemy po prostu od tego, od kupienia laboratorium i ono kosztuje 10 tysięcy i będę chciał je najpierw odblokować, bo po prostu no nie łatwiej to powiedzieć. Będzie mi, o właśnie odblokowałam mapkę. Będzie mi lepiej, jak to się nazywa, po prostu się bardziej wciągnę w gierkę i będzie bardzo fajnie i będzie kontynuowalna seria. I tak. Idziemy tego Gordo nakarmić. Idziemy Gordo nakarmić i odbieramy wszystko. No nie wszystko, nie bierzemy od niego slime'ów, bo no właśnie. No i mamy kluczyk. Bon appetit. Nie. Tak. Dobra. Dobra, wezmę kikiriki takiego. To jest wywalę. O, mam slime klucz. To mogę kupić dla jego. Tylko jego widzę śmieszną nazwę. Wiggle. Wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle. Nie wiem, jak to się pisze. Piszcie w komentarzach, jak to się powinno czytać prawidłowo. I bierzemy tego kluczyka. To się... No i mamy telefon po prostu. Tutaj mamy piękny telefon. O, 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 o.
Nie, mniej. Tak. Tu mam super slime. I zastanawiam się, co najpierw odblokować. Tutaj radioaktywne plaże, czy odblokować sobie najpierw dżunglę. Ale chyba najpierw to sobie odblokuję. Będzie. I tak, pierwszy drugiego byłoby fajnie sobie odblokować to, ale ten, słuchałem. I tak. Nie. O, dobra. Wszedłem. I pierwszy odcinek w ogóle zrobię króciutki. Krótki, bo jest późno już. O. Do jedzenia. I w ogóle tak, mogą się pojawić, zawsze się może pojawić taki slime, który lubi błyskotki. I właśnie nadsłuchuję, czego nie ma, ale bo właśnie chcę wam pokazać go. Ale i tak go niczym nie nakarmię, bo nie ma, nie chce żadnych rzeczy, co on lubi. W ogóle nigdy go nie karmiłem, więc nie wiem, na czym polega to nakarmię czy coś. No i zrobię 10-minutowy albo trochę dłużej. Ale na pewno nie będzie on 20-minutowy jak każda, jak reszta. Bo tak właśnie będzie krótki, żeby wam pokazać, jak wygląda gierka i czy chcecie ją oglądać, czy chcecie, żebym kontynuował.
I jak się w ogóle Gordo zacznie trząść, no to to jest oznaka, że on już za chwilę będzie nie chciał już jeść, bo będzie już najedzony i będzie pękać. I wiem, że to tak brzmi dziwnie, ale no nie wiem w ogóle, czy jakoś ten, czy coś takiego twórcy mieli na myśli, czy coś. I w ogóle tak wam powiem od razu, że Gordo, jak chcecie oczywiście grać, no to was tak trochę ten, to Gordo musi zjeść, jak po prostu je jakiekolwiek to jedzenie, które on lubi, które on je, to musi ich zjeść aż 50. A gdy je swoje ulubione, to 25. No tak, wiecie. Tak skromnie, dobra, się ściemnia już, a ja jeszcze chciałbym skoczyć tam do siebie, do domku chciałbym skoczyć. Odstawiać te tabi slimy, rock slime'a jednego. I tak, i za chwilę już będę kończyć odcinek, bo no już masz te, chodź. Ale wywaliło go. I tak, i ogółem muszę zrobić sufit, ale mnie nie stać, więc nic nie będę. I tak. I te rock slimy mają swoje jedyne, jedno swoje ulubione jedzenie, bo jak go połączę z różowym, to on może jeść wszystko, ale jak daję mu jego ulubione jedzenie, to dostaje dwa plorty i wiecie. I po prostu wolę mieć tego Largo, żeby... No tego, no Largo, tak? Largo. Żeby po prostu mieć więcej plortów. I już będę kończyć, tylko się jeszcze prześpię. Odbiorę pocztę i kończymy. Dziś wam tylko chciałam pokazać, jak to będzie wyglądać. W ogóle. Dobra, macie. Dostarczycie mu plortów. Zrobię wam jeszcze ten dach. Tyle. To będzie na koniec.
W ogóle polecam wam wpadać na kanał iFos i Banda. To są spoko. I dać też subika. I nie wiem, bo mój brat też chce jeszcze nagrywać. Jak będzie miał, to wam dam oczywiście do opisu. A ciebie możemy pożyczyć. On w ogóle spadnie, czy? Bo jak widzicie, tutaj trzeba kupić. Właśnie nie mogę przejść. I właśnie tam też. I do laboratorium. I w ogóle tutaj patrzcie, mamy... Mogę sobie kupić złote, wodę, jetpack i takie ten, żeby mieć więcej miejsca, ale na razie, no nie mam na razie. O. Na razie nie mam, o, widzicie. No i po prostu mogę tylko sprintować, ale jetpack sobie kupimy jako pierwszy. No i tutaj mam wszystko. Tak, no i to będzie na tyle z dzisiejszego odcinka, bo już nagrywam 13 minut. To tak bardzo chciałbym, żebyście oglądali do końca. To na końcu, ale jak dotrwaliście do tego momentu i was nie zanudziłem tą grą i swoim gadaniem, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie słowo klucz. Jakie tutaj słowo klucz by można było wymyśleć? Hashtag slimy. To jest słowo klucz na dziś. I będę wtedy wiedzieć, że to jest wasz, że dotrwaliście do tego momentu, że was jeszcze nie zanudziłem. Jeszcze wam pokażę, jak teleport działa. Jestem tutaj, jestem tutaj. No i tak ten. I ogólnie jak będę tutaj odblokowywać, piszcie w komentarzach, co pierwsze odblokować, czy to, czy to. Bo później jak to lub to, lub to, to lub to odblokuję, to sobie później od razu to odblokuję i później sobie odblokuję szklaną pustynię. I później to coś, to któreś z tych. No i ambitne plany na długo, na parę odcinków, bo też będę chciał posprowadzać parę, ale chyba, no mam, no, chciałbym to odblokować, ale jak napiszecie, żeby radioaktywne i te kryształowe, no to też odblokuję, bo one też są spoko. Jak widzicie, 50 za radioaktywne, a za, no też 50 dostanę. No i ogólnie będzie tutaj Bo w ogóle tutaj, no w następnym odcinku, żeby wam nie przedłużać tego odcinka, to wam wytłumaczę, ale to jest oddzielna wyspa i tu jest teleport do tej wyspy. Więc właśnie to lub to i tutaj gdzieś będą drzwiczki. Ja jestem przyzwyczajony szczerze, że stąd przychodzę do tego, bo na moim tym głównym save'ie, na którym sobie gram, będę mógł wam pokazać, jak będziecie chcieli, to w następnym odcinku wam pokażę. Mam już całą mapę odblokowaną, to będę wam mógł pokazać. No to zachęcam do subskrybowania, lajkowania moich wszystkich filmików i proszę mnie nie hejtować, bo mam do was małą prośbę. No i tyle na dziś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!